Oczywiście, słuchajcie, mamy 5 podstawowych emocji. Kto mi powie, jakie to są emocje?
Złość.
Dobrze, tutaj mamy 3. Smutek, szczęście, czyli radość. Radość, że tu jesteśmy. Słuchajcie, przedstawmy naszym rodzicom, naszej publiczności wszystkie emocje. Kto tu chciał przedstawić smutek? Proszę, proszę bardzo, stań z przodu, pokaż, jak ten smutek wygląda. Jest taki smutny.
Bo to powiedzenie, że za mundurem panny sznurem, dzisiaj tu naprawdę się sprawdza. Gratuluję pomysłu, który oczywiście miał na celu przede wszystkim pamięć, ale również też przybliżenie tego, co robi wojsko, za co oczywiście dziękuję. Szanowni Państwo, nie przedłużam, bo też rozumiem, że wszyscy przyszliśmy tutaj się po prostu bawić, więc z całego serca życzę miłego popołudnia i dobrej zabawy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy to dla Was. 25. Brygada Kawalerii Powietrznej to nie tylko kawaleria powietrzna, ale też chlubne tradycje kawaleryjskie. Chlubne tradycje ułanów i szwoleżerów. Za chwilę będziecie mieć okazję zobaczyć, co potrafią ułani. A potrafią dużo. Reprezentują coś, co jest bezwartościowe, naszą kochaną, fantastyczną tradycję, której nikt nam nigdy nie zabierze. A później będzie tutaj kawaleria powietrzna. Razem z Wojskami Obrony Terytorialnej zaprezentujemy Wam nasz poziom wyszkolenia. I będziemy się razem z Wami bawić. Po to tu dzisiaj jesteśmy. Bawcie dzisiaj się długo i hucznie. Pogoda dopisała. Bądźcie z nami. Życzę miłej zabawy. Dziękuję.
Zobaczyć rozwinięcie, rozwinięty trójkami w lewo marsz, przeformowanie i przed Państwem prezentują się dwie sekcje szwadronu reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Dowodzi młodszy podchorąży Sławomir Naumiuk. Proponuję wielkie brawa!
Tak, nie bójmy się! To są fachowcy, proszę zobaczyć. Znakomici ułani, znakomicie wyszkolone konie. To są spadkobiercy tysiącletnich tradycji jazdy polskiej. Ląduje jeden ze spadochroniarzy.